Drugie zwycięstwo Argentyny z Iranem 1-0. Grad bramek w Salwadorze, Francja rozgromiła Szwajcarię. Kostaryka świętuje awans. Za chwilę mecz Niemcy-Gana. Sport, Sylwia Dekiert, dobry wieczór. Mało brakowało, a Argentyna sprawiłaby przykrą niespodziankę swoim kibicom. Rodacy Diego Maradony długo męczyli się z Iranem, ale w ostatnich minutach gry uratował ich Leo Messi.
Na trybunach boski Diego, na boisku ten, który ma być kolejnym wcieleniem piłkarskiego boga w barwach Argentyny. Leo Messi po efektownym golu strzelonym Bośni i Hercegowinie dziś długo rozczarowywał. Zawodziły także inne gwiazdy Argentyny, Di Maria, Aguero i Higuain. Nie dość, że nie potrafili zdobyć bramki, to sami o mało jej nie stracili. Aż nadeszła 91. minuta. To był moment, w którym Messi potwierdził, że wciąż może być godnym następcą Maradony. To jego strzał po raz drugi na tym mundialu uratował Argentynę.
W grupie E szwajcarskiej precyzji nie było, była za to obrona dziurawa jak szwajcarski ser. Helweci zostali rozbici przez Francję 2-5, a trójkolorowi są o krok od awansu.
Oto najbardziej produktywny piłkarz mistrzostw. W punktacji kanadyjskiej Karim Benzema bije wszystkich na głowę. Ma już 3 bramki i 2 asysty. Po dwóch spotkaniach. Strzela gola nawet kiedy sędziowie kończą mecz.
Nie usłyszałem gwizdka, naprawdę. Ważniejsze jest to, że wygraliśmy i to w takim stylu.
Wcześniej Benzema miał udział przy 3 z 5 bramek Francuzów. Trójkolorowi na mundialu nie byli tak skuteczni od 56 lat. Grają z rozmachem, dowodem kontra mundialu. Akcja od bramki do bramki, która trwała 16 sekund. Helweci na francuską kanonadę odpowiedzieli raptem dwoma strzałami, kiedy wynik był już przesądzony. A w Kurytybie wydarzeniem pierwszy gol Hondurasu na mundialu od 32 lat. Ekwador miał jednak Ennera Valencję. Jego bramki przesądziły o wygranej Ekwadorczyków 2-1. Na czele grupy Francja, która matematycznie nie jest jeszcze pewna awansu. Przy tej samej liczbie punktów decydować będzie różnica bramek.
Spokojni o grę w 1/8 finału są już reprezentanci Kostaryki. Drużyna, która w grupie D miała być chłopcem do bicia, na razie jest największą rewelacją turnieju.
Po wygranych z Urugwajem i Włochami, w liczącym nieco ponad 4 miliony mieszkańców kraju, euforia. Na taki sukces kibice reprezentacji Kostaryki czekali 24 lata.
To historyczna chwila. Liczymy, że drużyna awansuje przynajmniej do półfinału.
W odmiennych nastrojach Anglicy, którym nie pomogły wymyślne kalkulacje ani Gary Lineker w koszulce reprezentacji Włoch. Squadra Azzurra, jak napisała włoska prasa, została ugotowana i zjedzona, razem z nadziejami wyspiarzy na wyjście z grupy. Bez punktu na mundialu również Ghana, która za niespełna godzinę zagra z Niemcami.
Drużyny z Afryki nigdy się nie poddają, tak będzie pewnie i tym razem, więc czeka nas trudne zadanie.
Die Afrikaner nie aufgeben, dass sie wirklich auch bis zum Ende marschieren werden. Technisch gute Spieler.
Na przedmeczowe studio zapraszamy za 20 minut do jedynki. Wieczorem w dwójce spotkanie Nigerii z Bośnią i Hercegowiną. Wszystkie mecze także w TVP Sport, na sport.tvp.pl i w aplikacji mobilnej TVP Stream.
I jeszcze rzut oka na stadion w Fortalezie. Mecz Niemcy-Gana obejrzy komplet widzów, prawie 64 tysiące osób. Państwa w komplecie zapraszamy przed telewizory. Za chwilę w jedynce przedmeczowe studio. Dzień podsumujemy w sportowym wieczorze w TVP Sport o 23:20. Do zobaczenia, do jutra.